Cześć, witam was wszystkich serdecznie, ja jestem Pawelik i to jest e, kolejny odcinek z Need for Speeda. E, ogólnie nagrywam ten odcinek podczas live'a, więc serdecznie zapraszam do mojego Twitcha. Będziemy dzisiaj grać w Need for Speeda i czytając komentarz, który był pod ostatnim filmem z Need for Speeda, gdzie go pociąłem całego i są momenty tylko takie, w których coś mówię, no to finalnie wyszło, że chyba jednak lud zadecydował, że, że lepiej jest jak tnę momenty, w których nie jestem podczas wyścigu. Znaczy, no, ja nie wiem, czy tak lud zadecydował, ja tak chyba zadecydowałem, że lepiej będzie, jak będę po prostu ciął momenty, w których coś robię, na przykład tuninguję auto, jeżdżę sobie gdzieś, a będę zostawiał momenty, w których się ścigam. Nie wiem, tak mi się wydaje. Zobaczę jeszcze dokładnie, jak to zrobię. Mamy Suprę, więc dwieście czterdzieści S X idzie w odstawkę. No i mamy Suprę, więc sobie Suprą pojeździmy, Suprą super sobie potuningujemy. Będę się musiał tylko przyzwyczaić do tego, jak ta Supra chodzi, jak on, jak się ją prowadzi. Aha, mam nagle sto czterdzieści kasy, czyli generalnie nie mam w ogóle pieniędzy. Nie spodziewałem się tego w ogóle, że nagle braknie mi funduszy, więc muszę jechać. Muszę sobie trochę podjechać do przodu, na górę, bo tam mam trzy wyścigi do zaliczenia: drift, wyścig zwykły i drag, jak dobrze pamiętam, a nie wiem, czy dobrze pamiętam. No więc sobie pojedziemy. To się nazywa ekspresowe zatrzymanie się do zera. No, także zaliczymy sobie te wszystkie trzy wyścigi, a potem zobaczymy, co nam gra przyniesie, czy ja będę musiał robić sobie auto pod wygląd, czy jednak będę mógł sobie od razu cisnąć dalej z fabułą i z progresem. Ciśniemy. <clears throat> Ciśniemy sobie z wyścigiem. Co to jest? Hyundai, Infiniti i Golf. Czyli powinno być generalnie bardzo łatwo. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Oczywiście pełne skupienie. Postaram się podczas wyścigów też mówić coś, żeby nie były one takie bardzo nudne. Natomiast jak będę faktycznie sobie jeździł między wyścigami, tragedia. Dobra, jeszcze raz. E, co? E, musiałem zacząć wyścig od nowa, bo była lekka kraksa. W każdym razie, jeżeli chodzi o, o wyścigi, no to podczas wyścigów będę się starał mówić trochę więcej, żeby nie były one takie nudne. Natomiast jeżeli nie będę podczas wyścigu, będę tuningował. No to kurde, mówiłem to już przecież, co ja się będę powtarzał. Dobra. Cyk. To było akurat niechcący, ale trudno. Dał radę.
Dobra. Nie wydaje się być aż taki bardzo trudny ten wyścig. Um, ale powiem wam szczerze, bardzo przyjemnie się jeździ Suprą. Co prawda, jeżeli chodzi o prowadzenie, lepiej mi się jeździło Nissanem. Oczywiście nie Sentrą. Natomiast jeżeli chodzi o osiągi, przyspieszenie, to mi się wydaje, że Supra się lepiej sprawuje w tych kwestiach. Proszę, Infiniti dalej jest pierwsze, pomimo mojej całkowicie, jak to się to słowo, mojej niepoczytalnej, mojego niepoczytalnego obrotu. Boże, nawet nie wiem, jak to nazwać. No ale wiecie, o co mi chodzi. Takie nie był mój zamysł, żeby go obrócić. Tak jakoś wyszło po prostu. Dobra. Teraz jedna z moich ulubionych sekwencji. Jeżeli dobrze wjadę, to już później będzie gładko. No i wjechałem ładnie, jest gładko, jest pięknie. Jest szybko przede wszystkim. Dwa okrążenia są. Dobra, dobrze, że dwa okrążenia, a nie więcej. Trochę kasy muszę zarobić na tuning wizualny z Supry. Myślę, że zostawię w niej spoiler. Ewentualnie zmienię na jakiś inny spoiler, ale na pewno nie taki. Nie, na pewno nie, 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 nie na taką typową ławkę, tylko myślę, że na taki bardziej, jak ma na przykład e, Mitsubishi Lancer, to taki bym spoiler tutaj dał do Supry, bo moim zdaniem taki spoiler z Lancera o wiele bardziej pasuje do tej Supry, no bo tutaj jednak Supra, tutaj Supra ma taki ten spoiler taki zaokrąglony, owalny, który niekoniecznie mi się podoba w Suprze, taki kanciasty bardziej mi się podoba. Ale na pewno w Suprze mi się nie podoba taki spoiler, wiecie, yy, że mamy taką ławkę typową, bo to, to nie pasuje moim zdaniem w ogóle do Supry. No swoją drogą chciałbym tutaj zacząć serię z gry Juiced, chyba tak się czyta, nie wiem, polska wersja, Szybcy i Gniewni. Akurat ta gra wychodziła w momencie, jak wychodził Need for Speed Underground dwa.
I jak na ekranach telewizorów, ogólnie na ustach większości ludzi, w tamtych czasach była seria Szybcy i Wściekli, bo akurat ta gra została wypuszczona w takim okresie, gdzie właśnie te auta, nielegalne wyścigi były dosyć bardzo popularne. E, tak więc ta gra jest inspirowana, jest taką mieszanką tych wszystkich rzeczy. Co prawda nie ma tam otwartego świata, ale naprawdę bardzo to jest przyjemna gra moim zdaniem, więc pograłbym w nią. I też zacząłbym serię z innego Need for Speeda, ale jak sobie pomyślę, że miałbym do prowadzenia aż cztery serie naraz, to mogłaby być lekka kraksa, jeżeli chodzi o systematyczność serii i o kolejność, bo, bo, bo nie wiem, czy dałbym radę wszystkie serie wrzucać tak po kolei systematycznie, w sensie jeden odcinek z tego, drugi z tego, trzeci z tego, czwarty z tego i taką kolejkę sobie stworzyć, tylko bym raczej wrzucał tak całkowicie losowo te odcinki. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Dostaliśmy trzysta pięćdziesiąt dolców za wyścig, który trwał pięć minut. No nieźle. A, to jest jednak sprint, a nie drag, no cóż. Dobra, zrobimy sobie teraz drift. Akurat takie drifty już z gotowymi wynikami są łatwiejsze moim zdaniem. I pieniążek przy okazji sobie też zbiorę. Aha, dobra, to jednak nie jest gotowy wyścig. To jest taki wyścig, który się będzie dział tu i teraz. A jednak w tym Need for Speedzie jest Mazda R X osiem. E, nie pamiętałem właśnie, czy tu jest R X osiem, czy nie, ale jednak jest. Jest też Bounce z mojej strony znowu. Znaczy znowu, no... Pierwszy raz dzisiaj w sumie robię drift, więc nie może być znowu. Okej. Mnożnik był ładny, już jest troszeczkę gorszy. Ale ogólnie fajnie się driftuje Suprą. Bardzo przyjemnie. Tutaj czołówka widzę, że jest ścisła. Ściśnięta. Trzy okrążenia w ogóle są. Dobra, pięćdziesiąt pięć tysięcy kontra trzydzieści sześć. No myślę, że to będzie dosyć łatwe. Co tu tak wszyscy jakoś się obracają jakoś? Że jestem pierwszy w ogóle na pierwszej pozycji, w sensie... Już nie jestem. W sensie chodziło mi o długość toru oczywiście, nie o punkty w drifcie. Pozycja na torze może bardziej.
Dobra, mnożnik full. No i za wolno, już mnożnik spada. Ale setkę przebijemy, więc mogę być bezpieczny o wynik na pewno. Bo nikt mnie nie dogoni, nie ma takiej nawet opcji. No i sto siedemnaście tysięcy, więc fajnie, miło. Nawet sobie na wstecznym wjadę. Ładnie. Ile kaski? dziewięć stówek. Weźmiemy sobie sprint. A. Sprint z samego dołu na szczyt góry. Acura R S X, R trzydzieści cztery Skyline i co? To, Boże, jaka Toyota Audi T T. Nie przechodziłem już przypadkiem kiedyś tego wyścigu. Nie wydaje mi się, ale jakoś szybkich przeciwników mam. Albo mi się wydaje. Tak teraz się zacząłem zastanawiać, jak mówiłem o tym cięciu materiałów, że kilka odcinków z Minecrafta, które mam nagrane, one są pocięte tak całkowicie, że są tylko i wyłącznie momenty, w których mówię. No i teraz nie wiem, czy to będzie dla Minecrafta plus, czy to będzie dla Minecrafta minus. W każdym razie, jakbym miał z Minecrafta wrzucić odcinek ee, bez cięcia, no to by trwał gdzieś tak, myślę, że z prawie dwie godziny, a finalnie wyszło mi, szczerze nie pamiętam, trzydzieści pięć minut, czterdzieści minut, może pół godziny, coś w tym stylu. No bo wtedy akurat robiłem piecyki, przepalarkę taką automatyczną, whatever, jak zwał, tak zwał, no i to mi dosyć bardzo dużo czasu zjadło. Nie tylko same konstruowanie tego wszystkiego, mechanizmów redstone'owych i tak dalej, tylko najwięcej czasu zjadło mi eksplorowanie jaskiń w poszukiwaniu żelaza i złota.
No. Będzie trudny wyścig. Niestety. Trudny. Ajajaj. No właśnie, problem jest taki, że ten Skyline ma napęd na cztery koła i jest dosyć przyczepny w zakrętach. A jest to wyścig, który ma dosyć dużo zakrętów, więc Skyline ma przewagę niestety. Dużą. Okej, wszedł w trafika. W sensie wjechał w trafika, jest dobrze. Oj, tutaj przyczepność Skyline'a, jak i w ogóle przeciwników robi bardzo dużą różnicę niestety, bo auta przeciwników zawsze są o wiele, wiele bardziej przyczepne niż nasze. Także cóż. Tu jest taksówka. No niekoniecznie taksówka, ale ogólnie auto. Trochę mnie wyrzuciło z zakrętu, bardzo dziwna sytuacja. Niedobrze. osiemdziesiąt trzy procent, ja go nie dogonię. Mam taką ogromną chęć przejść ten wyścig. W sensie z tym przeciwnikiem akurat, bo jest bardzo trudnym przeciwnikiem. Sekunda różnicy. Jeszcze raz. O nie, ja wszedłem z wyścigu. Jest Skyline? Proszę, jest. Dobra. Skyline, R X siedem i Celica chyba, tak. Nie wiem, czemu za każdym razem, co każdy wyścig yy, mówię, jakie są auta. Jakby... Nie wiem po co. Coś tu nie trafił.
Widzicie, jak się skubany trzymał? O, siema. Zostawię sobie na pewno trochę nitro na sam koniec. Dobra, muszę to wygrać, nie ma innej opcji. Nitro. Dobra. Jest git. Nitro, jak mówiłem, zostawię sobie na ostatnie naprawdę zakręty, gdzie ta prędkość będzie ważył, będzie miała duże znaczenie. Się w ogóle auto zrespiło w tym samym momencie. Tutaj też. Słyszę, jak mi ktoś brzęczy za, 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 za tym, za bagażnikiem. R X siedem. On ma tragiczny w ogóle dźwięk po tuningu. Ona jest po tuningu, tak mi się wydaje. Ona brzmi tragicznie po tuningu. O kurde, co się z dźwiękiem dzieje? Nie wiem, czy na nagraniu też tak przerywa dźwięk. Nie, na nagraniu jest dobrze. Czyżby moje słuchawki umierały? Dobra, i tak chyba będzie koniec yy, z tego odcinka, dwadzieścia dwie minuty. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego odcinka. Nie wiem konkretnie z czego, może z innej gry, może z Minecrafta, może z Need for Speeda, także cześć.